Cześć! Myśląc o treningu, niejako automatycznie kojarzymy go z wieloma korzyściami. Lepsza sylwetka, dobre zdrowie, lepsze samopoczucie. To tylko wierzchołek góry lodowej, który niesie ze sobą systematyczny trening. Niestety jednak, trening wiąże się z możliwością poniesienia kontuzji czy licznych urazów. W konsekwencji czego zmuszeni jesteśmy do opuszczenia kolejnych treningów, zrobienia sobie przerwy, co powoduje stagnację, a następnie utratę motywacji. Aby się przed tym ustrzec, niezbędne są odpowiednie fundamenty. Jednym z nich jest stabilizacja naszego ciała. W ten sposób płynnie możemy przejść do tematu naszego spotkania, czyli do mięśni brzucha. Zacznijmy jednak od krótkiego wprowadzenia. Mówiąc mięśnie brzucha, najczęściej mamy na myśli ten mityczny sześciopak. Składa się na niego mięsień prosty brzucha, mylnie dzielony czasami na mięśnie dolne i górne. Tak naprawdę stanowi go jeden mięsień, podzielony smugami ścięgnistymi na kostki. Ich liczba uwarunkowana jest genetycznie. Jeżeli urodzimy się z predyspozycjami do czteropaka, to nigdy nie będziemy w stanie osiągnąć sześciopaka. Mięsień prosty brzucha odpowiada za zgięcia tułowia, takie jak przy klasycznych brzuszkach. Drugą grupą, o której warto powiedzieć, są mięśnie skośne zewnętrzne i wewnętrzne. Odpowiadają one w głównej mierze za rotację naszego tułowia. Warto również wspomnieć o mięśniach poprzecznych, stanowiących gorset wokół naszego całego tułowia. Ćwiczenia na mięśnie brzucha są stosunkowo łatwe do wykonania. Nie potrzeba wychodzić z mieszkania czy wydawać fortuny na trenera. Jasne, sześciopak nie osiągniemy jedynie ćwiczeniami. Tutaj niezbędna jest odpowiednia dieta, a właściwie odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej. Ćwiczenia przedstawione w materiale pozwalają na przećwiczenie całości naszego brzucha. Mięśni prostych, mięśnia prostego, mięśni skośnych i mięśnia poprzecznego. Przejdźmy więc do samego treningu. Jak każda grupa mięśniowa, wymaga ona odpowiedniej regeneracji. Dlatego nie zaleca się ćwiczenia codziennie mięśni brzucha, a wykonywanie go co drugi, trzeci dzień. Oczywiście w internecie można spotkać wiele programów, między innymi szóstkę Weidera, A B S czy trzysta brzuszków, które wykonuje się codziennie. Należy jednak zwrócić uwagę, że jest to nieefektywne. Z pewnością do pewnego stopnia jesteśmy w stanie dzięki temu wytrenować nasze mięśnie. Ale w dłuższej perspektywie staną się one monotonne i czasochłonne. Kolejnym istotnym elementem jest zwiększenie intensywności bodźca, który dostarczamy naszym mięśniom do rozwoju. Tak jak każda inna grupa mięśniowa, tak również mięśnie brzucha wymagają zwiększenia intensywności naszego treningu. Ostatnim elementem, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest odpowiedni dobór ćwiczeń. Wybierz je tak, aby przećwiczyć każdą z grup mięśniowych. Nie skupiaj się jedynie na mięśniach prostych brzucha, ale również na skośnych i poprzecznych.
Przechodząc już do konkretnej rozpiski. Plan opracujesz sam, według swoich preferencji, potrzeb i poziomu zaawansowania. W tym celu wybierz od trzech do sześciu ćwiczeń, uwzględniając przy tym wszystkie grupy mięśniowe. Wykonuj dwie trzy serie od piętnastu do dwudziestu pięciu powtórzeń. Czas przerwy pomiędzy seriami to od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund. Wykonuj taki trening dwa trzy razy w tygodniu. Przejdźmy więc do poszczególnych ćwiczeń. Na dzisiaj to wszystko. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy systematycznie ćwiczysz mięśnie brzucha. A jeśli tak, to jaki trening wykonujesz? Przypominam również o zostawieniu łapki, komentarza czy subskrypcji. To z pewnością przyczyni się do szybszego rozwoju tego kanału. Jeśli możesz, zostaw też opinię, co uważasz na temat takich materiałów. Do zobaczenia, cześć!